Cześć, tu Joker. Witajcie w pierwszym halloweenowym Ja Pana Zjadam w tym roku. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonałam tą charakteryzację na Jokera z najnowszego filmu dwa tysiące dziewiętnaście, to koniecznie kliknijcie tutaj w prawym górnym rogu, będziecie mieć link do filmu na kanale Beauty. A tymczasem przejdźmy do dzisiejszego zestawu. Nie jest to zestaw typowo halloweenowy, bardziej jest to zestaw amerykańsko-kowbojski, ale stwierdziłam, że mam bardzo dużą ochotę na ziemniaki. Dlatego, że główną częścią dzisiejszego zestawu będzie ziemniak, a w zasadzie gigantyczna frytka. W ogóle to świetnie się czuję w takich włosach. Jestem piękna. Okej, a więc tak wygląda zestaw z przodu. Jak widzicie, tutaj jest pokazana ta gigantyczna frytka. I tutaj mamy postacie, które są takimi małymi kowbojami. Mamy tutaj kowboja na koniu i jest kowbojka, kowgerka <laughs> trzymająca ziemniaka, więc tak, to jest tematyka dzisiejszego filmu. A przy okazji chciałam przypomnieć, że zaczął się halloweenowy sezon na kanale Beauty i teraz każdy film w każdy piątek będzie jakąś charakteryzacją halloweenową, więc macie na co czekać. A przy okazji, jeżeli już zobaczyliście Jokera i nie wiecie, co teraz obejrzeć, to mam całą playlistę halloweenową, w której jest już sześćdziesiąt różnych propozycji, więc zapraszam, tutaj też będziecie mieć linka. I wracając do zestawu, otworzę go najpierw. Dum, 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 dum. Wygląda w ten sposób. I w środku mamy łyżeczkę, żółtą saszetkę z wielkim ziemniakiem, czerwoną saszetkę z sosem, podejrzewam, że to będzie ketchup, i kolejną saszetkę żółtą z jakimś, hmm, no nie wiem właśnie, to wygląda jak ketchup, a to wygląda trochę jak muffinka, ale to chyba jest jakaś posypka, tak mi się przynajmniej wydaje, tak bym celowała. No i tutaj mamy foremkę z czterema zagłębieniami, w tym to bardzo dziwne, które w ogóle wygląda jak labirynt. Idealnie na Halloween. This is Halloween. Du, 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 du. I moje guziki cały czas brzęczą, uspokójcie się. Mówię do guzików. W każdym razie to odsunę na razie na bok. Wezmę nożyczki i oddzielę sobie te wszystkie części. Więc tu mamy jedną uwolnioną, i jeszcze drugie cięcie i po sprawie. Ach, satysfakcjonujące. Więc mamy trzy oddzielne części i teraz spojrzę na instrukcję. A właśnie, nie ogarnęłam, że nie pokazałam wam instrukcji z tyłu. Wygląda tak. Yy, więc drugim krokiem jest dodanie wody do tego oto pudełeczka, więc na razie resztę sobie odkładam. I tutaj, nie wiem, czy widzicie, jest taka linia i właśnie do tej linii muszę nalać wodę. Więc uwaga, uwaga, dalej, dalej, ręce gadżeta. Lejemy wodę. Ech, chyba jest idealnie. Teraz znowu patrząc na instrukcję, biorę naszą żółtą ziemniakową saszetkę. Yy, tak. O! <laughs> W środku była woda, a ja tego nie ogarnęłam, chciałam sprzątnąć stół. Yy, Okej. Cut! Mayday, mayday, Ale teraz muszę dodać troszeczkę wody, tej co się rozlała. O, chyba tyle będzie idealnie. O, i przy okazji znowu rozlałam. Nie wiem, jak ja to robię, ale nieważne. Bierę tę saszetkę z ziemniakiem, otwieram i powącham. Mmm. Pachnie trochę jak taka przypieczona skórka od chleba. Nie pachnie mi ziemniakiem, no ale trudno. Mam, mam nadzieję, że to będzie smakowało jak ziemniak. Więc wsypuję. Uuu, a <laughs> trochę dużo tego pudru jak na takie małe opakowanie. No nie wiem, wydaje mi się, że mogę to rozsypać mieszając, ale kim ja jestem, żeby się wypowiadać na temat japana zjadam. A więc czas na mieszanie. Spróbuję to najpierw podźgać trochę. Wiecie, tak podziubać. O, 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 to jest dobra metoda. Ne, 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 ne. Uuu. No dobra, teraz pachnie jak ziemniak. O Jezu. Mm, aż mi zaczęła ślina lecieć. Po prostu jestem głodna. I mam mega ochotę to zjeść w ogóle bez przygotowania, tak sobie wlać po prostu do, do paszczy. To jest taki moment, który jest najgorszy z tego wszystkiego, w sensie to mieszanie, dlatego że człowiek się tak jakby niecierpliwi i już by się chciało coś robić dalej, już wiecie, nie chcecie mieszać, bo ile można mieszać, ale zauważyłam, że im więcej się czasu poświęci właśnie na mieszanie i to, żeby to wszystko było jednolitej konsystencji, tym lepiej potem smakuje bądź wygląda dany produkt. Więc poświęćcie trochę czasu. Mieszajcie.
Two hours later.
No dobra, chyba, słuchajcie, to wygląda całkiem nieźle. To jest wymieszane i teraz, patrząc na instrukcję, mamy kontynuacja kroku numer dwa. Uuu, okej. Teraz biorę nasze pudełko z labiryntem, ale chyba obetnę trochę brzegi, żebyście widzieli lepiej. Od razu lepiej, od razu więcej widać. Ok, więc tu mamy miksturę i teraz jest pokazane, żeby lać ją tutaj przez ten dzióbek. Więc zacznę od środka i potem będę szła dalej. Więc chyba łyżeczkę mogę na razie odstawić. Stresuję się, przyznam, że to rozleję, no ale raz kozie wio, jak to mówią, więc uwaga. I trochę to gęste. Yy... Muszę się przesuwać dalej, chociaż zobaczę, że to będzie płynęło. Nie, chyba nie będzie płynęło. <gasps> Myślałam, że to będzie rzadsze i wiecie, że mo- będę mogła lać w jedno miejsce. O, zapędziłam się, o nie. O nie! No dobra, już nie chcę spływać, więc wezmę teraz z powrotem łyżeczkę i trochę jakby To popchnę. Słuchajcie, takie manualne wyzwanie, naprawdę. Ogarniać dwie rzeczy naraz. Huh. Wydaje mi się, że gdyby było bardziej płynne, to wtedy byłoby łatwiej, bo by się tak rozlewało po prostu. No ale wygląda to całkiem nieźle. Proszę bardzo, przepiękny. I teraz zobaczę, co muszę zrobić jako następny krok. Tutaj pokazują, żeby to włożyć już do mikrofalówki. Ale z doświadczenia wiem, że najlepiej jak się je robi na koniec. Więc może teraz zrobię kolejny krok, to na razie odstawię i zrobię kolejny krok, którym jest przygotowanie sosów i wtedy włożę te ziemniaki do mikrofalówki. O, taki jest mój plan. O, tu w ogóle jest jakaś miarka, słuchajcie, bo z tego co widzę w ogóle ten ziemniak ma być takim jakby lasem, wiecie, las z ziemniaka i tutaj w ogóle, tutaj jest miarka w centymetrach, właśnie można sobie zmierzyć tego ziemniaka, można go rozwinąć i zmierzyć. No ale dobra, kolejny krok, przygotowanie sosów. Teraz biorę te dwa piękne pojemniczki i w tym pojemniczku, w którym widzicie, że jest taka linia, trzeba zrobić ketchup. I naleję teraz wodę do zaznaczonej linii. Uwaga. Teraz biorę czerwoną saszetkę z ketchupem. Otwieram i wącham standardowo. O! <laughs> Puder mi wleciał do nosa i poczułam jakiś taki pieprz albo coś takiego. Mm. O nie, to chyba jest ten niedobry ketchup. Bo on ma jakby mnóstwo przypraw, tak pachnie przyprawami. A nie tak wiecie, jak nasz taki Heinz na przykład. No dobra. Może w Japonii lubią właśnie taki ketchup. To jest ich ketchup i oni właśnie taki lubią. I taki se będą robić w ich zestawach. O. No i ja nie mam nic do gadania. Biorę łyżeczkę i mieszam. A, swędzi mnie klauni nos. Nie wiem, czy to już jest wymieszane, coś tam jeszcze niby skrobie po ściankach, ale dobra, chyba jest git. Chyba jest git. Śmierdzi przyprawami jakimiś dziwnymi. Nie podoba mi się to. No dobra, ale teraz czas na ostatnią saszetkę. Jak widzicie, wygląda w ten sposób. I otwieram. O, o Boże, prawie mi wysypała. Nie! <laughs> Trochę to niebezpieczne było. Wygląda jak puder. I pachnie? Hmm. Trochę jak chleb i curry. No okej. Wsypię tutaj. Okej, to jest gotowe. I teraz. I teraz, skoro sosy mam już przygotowane, to mogę włożyć tego ziemniaka na, uwaga, Hmm. A, hm, jest. Na minutę przy sześćsetwatowej mikrofalówce, a na minutę dziesięć przy pięćsetwatowej. Więc zobaczymy, jaką ja mam, bo już nie pamiętam, ale włożę mniej więcej na minutę. Tak mi się coś kojarzy, że to może być moja mikrofalówka. Be right back. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że minuta w mikrofalówce to jest całkiem długo jak na japońskie zestawy, bo zwykle jednak jest trochę krócej. Natomiast y, tak wygląda ziemniak po minucie właśnie w mikrofalówce i jest bardzo, bardzo cieplutki. Y, ale na szczęście już mam sosy przygotowane, więc to co zrobię, to spróbuję go wyjąć właśnie na talerz. Okej, czas na rozwijanie. Tum, tum, tum. Wychodzi bardzo łatwo, o dziwo. Ale jak widzicie, jest woda pod spodem. Lasso. Lasso ziemniak. Więc tak, zdecydowanie wygląda to jak ziemniak lasso. Tylko zastanawiam się, czemu ma tutaj te takie, te grubsze części. Nie wiem, co to, do czego to może być. No ale w każdym razie, tak, słuchajcie, prezentuje się gotowy zestaw. Możecie się dokładnie przyjrzeć, jak on wygląda. Natomiast trochę mnie boli to, że nie dali żadnych jakichś takich ładniejszych pojemniczków na te sosy. Tylko wygląda to w ten sposób. Więc skoro zestaw już mamy zrobiony, to nie pozostało nam nic innego jak tym, tym, tym zacząć próbę testu. Próba testu to rzecz święta i niech każdy o niej pamięta. Czas skosztować tego kowbojskiego przysmaku. Całość wygląda w ten sposób. Nie wiem, ile to może mieć centymetrów, pewnie za czterdzieści. W każdym razie jest to rzeczywiście lasso z ziemniaka. Pachnie o wiele mniej intensywnie niż jak gdyby jak było mokre. I teraz muszę niestety odłamać kawałek Ech, i skosztować. Ale to jest dziwne, bo w niektórych miejscach jest super twarda, a w niektórych jest miękka. Na przykład tu jest twarda, a tu jest miękka. Hmm. No ale nic, spróbuję. To jest chyba tak, że macza się najpierw w sosie, a potem w tej posypce. Smakuje jak stara frytka. Spróbuję z samym ketchupem. Okej. Chciałam jeszcze spróbować w ogóle tej posypki. Hmm. Smakuje trochę jak rosół w proszku. Całkiem dobra. Może spróbuję w takim razie tej miękkiej końcówki. Może będzie lepsze. Mm, okej. Zdecydowanie lepsze miękkie. Chyba to smakuje całkiem nieźle. Spróbuję jeszcze samej frytki, bo naprawdę jest mi trudno w ogóle wam coś powiedzieć w tym zestawie. Okej, sama frytka... Złamało się. Sama frytka smakuje mniej więcej jak nic. Nie ma mocnego smaku ziemniaka, ale właśnie tak jak mówię, niektóre momenty są twarde, niektóre są zupełnie miękkie i te twarde Są trochę jak sucharki. Nie wiem, dla mnie to jest mysterious strasznie. Przyznam wam, że pierwszy raz nie jestem w stanie powiedzieć nic o tym zestawie, bo to jest trochę tak jakby niektóre rzeczy były fajne, a niektóre rzeczy mega słabe. Niektóre rzeczy bym lubiła, a o niektóre rzeczy bym nie wiedziała, co powiedzieć. Nie wiem, dziwny zestaw. Dajcie znać, jeżeli ktokolwiek z was już jadł coś takiego i jakie były wasze odczucia. A tymczasem widzimy się w następny piątek na kanale Beauty, żebyście mogli zobaczyć moją następną charakteryzację halloweenową i w następną środę na tym kanale, jak zwykle. Do zobaczenia i pa pa! A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTube i oglądać go dalej, to koniecznie kliknijcie w film po lewej albo po prawej, a jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, no to nadróbcie to klikając tutaj na górze. Bardzo ładnie was proszę. Ja, Joker. Be nice.